No to jeszcze raz. Morsowanie wieczorową porą. Wrzucam. Krótka rozgrzewka. Na dworze jest zero stopni. Woda szybko się wychładza. Znaczy woda, woda jest cały czas taka sama temperatura. Natomiast zegarek się wychładza, już jest półtora. On będzie miał pewnie koło zera. Ostatnio dużo grypy szaleje. Dużo ludzi choruje. Dlatego trzeba wzmacniać organizm i hartować go. To jest także, to jest także trening samoobrony poniekąd, bo organizm się osłabia i jest zmuszony do czujności, czyli automatycznie zostaje system immunologiczny pobudzony i, i w gotowości wszelkie jakieś stany zapalne organizm zaczyna likwidować. Mamy teraz pół stopnia. Parzy trochę w rączki. Ostatnio morsowałem w czwartek, ale tylko trzy minuty. Zawsze coś chcę powiedzieć, ale jak już wejdę do wody, to mój umysł się jakby wyłącza. W ogóle myśli żadne nie napływają, tylko się siedzi w wodzie i tak jakby się o niczym nie chciało myśleć. To jest ciekawe. Dlatego chyba, że tyle bodźców jest. Ciało jest w niskiej temperaturze i to jest jakby fokus na Fokus na samoobronę i wyizolowanie krwiobiegu centralnego, aby tam dostarczyć jak najwięcej ciepła. Palce u nóg trochę szczypią, ale jest to na razie do zniesienia. W basenie mam czterdzieści kilo soli, dlatego woda ma troszkę obniżony próg zamarzania i tak szybko się nie ścina jak zwykła. czterdzieści kilo soli kłodawskiej to jest, jest woda słona. Wyczuwalnie. Do tego jest chlorowana, więc jest okres zimowy i żadne, żadne brzydkie rzeczy się nie rozwijają. Tylko wodę poruszy, to automatycznie odczuwanie tej mroźnej wody jest dużo większe. Paluszki trochę bolą nóg, niestety. Zazwyczaj większość ludzi chodzi do, do jeziora w bucikach neoprenowych, ale woda przy dnie nie ma takiej temperatury jak u mnie. U mnie jest na wskroś zero stopni, więc w basenie woda jest chłodniejsza niż w jeziorze, jest duży, większy akwen w jeziorze i stąd masa wody, żeby się tak wychodziła, to naprawdę trzeba dużych mrozów. Dobra, sprawdzam czas. osiem czterdzieści, woda zero. Czyli woda i, i temperatura powietrza ma tyle samo.
Dzisiaj będzie, będzie dzisiaj spore wychłodzenie. Będę się musiał mocno rozgrzewać ćwiczeniami w domu, żeby dojść do temperatury w ciągu dwóch godzin. Powinno mi to mniej więcej zająć. Ok. Prawie dziewięć i pół minuty. Paluszki będą bolały. Szczególnie jak będę szedł, będę chciał wejść tam. Okay. Dobra, wstaję.